Hej ludziska, Tomek, witam wszystkich serdecznie. Kocham gry wideo. Vlog z kawą. Moi drodzy, <clears throat> dzisiaj chciałem trochę porozmawiać o grach. Kiedyś jak człowiek był młodszy, to nie było takich problemów jak teraz z grami wideo. Nie było narzekania, psioczenia, skrzeczenia. Wiecie, <clears throat> pamiętam takie lato, to był 92 czy coś. 92 albo 93. 92 chyba. 93, sorry, jakoś tak. Człowiek się obudził. Była gdzieś 8 rano. 18, 19 do 20 stopni już było na termometrze. Słońce wpadało przez okno, moi drodzy. I albo o godzinie drugiej, trzeciej zwijało się do domu, bo był ukrop, było 40 stopni. I to było normalne. Albo latało się po dworzu, ale większość czasu, może można powiedzieć, spędzało się w domu, wychodziło się z rana i po południu. Chyba że było się nad wodą. Ale do czego zmierzam? Wiecie, co to kurwa jest? Wiecie, co to jest? Dwie sprawy. To jest gra od Nintendo. Oczywiście starsi widzowie, tutaj są u mnie starsi widzowie w większości. To jest kartridż od NES-a. Mam gdzieś kartridż jeszcze od Pegasusa i od Famicoma, bo oboje te konsole posiadam też. W sumie całą trójkę. Natomiast jest to gra od Nintendo. Nintendo, jakby nie patrzeć, po krachu gier wideo w latach 80. spowodowało, że na nowo ludzie zaczęli się interesować grami wideo. I co byście nie krzyczeli o Nintendo, bo już widziałem w internecie też takie rzeczy u większych youtuberów, na przykład u Energika. Ja rozumiem, że może tego nie lubić i tak dalej. Natomiast co byście nie mówili, oni postawili rynek gier wideo na nogi. Gdyby nie ta firma, gdyby nie ta kompania, not that company, to gralibyście kurwa w bierki. To jest po pierwsze. Po drugie, nie to żebym ich bronił. Nie to żebym ich bronił, nie czytałem, nie zagłębiałem się tak bardzo jak Energik. Natomiast, moi drodzy, to jest gra wideo. Moi drodzy, wypuszczona w 1985 roku. Na licencji filmu od znienawidzonej firmy LJN. W sumie ona była <clears throat> motywem, który wypuszczał grę na rynek. To jest gra. Moi drodzy, dlaczego tak mówię? I dlaczego mówisz, o, mówisz, bo Nintendo nie jest aż takie złe i tak dalej.
Chciałbym, zanim cokolwiek powiem, <clears throat> kupcie sobie książkę, jeśli ktokolwiek, nie wiem, czy to po polsku jest, bo ja nie mieszkam w Polsce, natomiast jeśli <clears throat> macie okazję, kupcie tą książkę, przeczytajcie. Nie musicie jej całej czytać, ale przeczytajcie, bo tu jest historia gier wideo od Atari do Xboxa One. To jest akurat w tym motywu. Kupiłem tą książkę używaną, ona grosze kosztowała na eBayu. Moi drodzy, i to jest wszystko pięknie opisane, jak to wszystko wyglądało. Teraz tak. Ja rozumiem, że Nintendo Switch mogło wywołać skrajne emocje. Niektórzy są bardzo zhypowani, tak jak na przykład gość do diabła z grami, diabeł. A niektórzy są sfrustrowani i zirytowani, tak jak na przykład Energik. Jedni tą konsolę i firmę uwielbiają, inni, moi drodzy, nie. Ja jestem osobą pośrodku, bo lubię gry wideo, po prostu kocham gry wideo, uwielbiam grać w gry wideo. Dlaczego? Już wcześniej to tłumaczyłem w filmie. Najśmieszniejsze jest to, moi drodzy, że ludzie, ci co tak krzyczą, na przykład nie rozumiem podejścia Energika, strasznie. Rozumiem i przyjmuję do wiadomości, <clears throat> że nienawidzi tej firmy. Nie mam z tym problemu, to jest firma, to jest coś, co produkuje daną potrzebę, wstawiają na rynek, ludzie biorą. Ale jeśli czegoś nie lubisz, jeśli czegoś naprawdę tak, nie wiem, no kurwa, no nienawidzisz, to po co to kupujesz? Nie no, bo wytłumaczcie mi coś. Może ja jestem starej daty, bo ja jestem rocznik 8.2. Może jestem starej daty i może czegoś kurwa po prostu nie rozumiem. Ale po co krzyczeć i miauczeć, że Nintendo takie gry bierze w takich cenach, takie gry bierze w takich cenach, konsola za droga, to za drogie, a w ogóle wszystko to kandupy rozbić. Po prostu tego nie kupujcie. Ludzie krzyczą, że nie będzie polskich napisów, polskich spolszczenia, jeśli chodzi o menu konsoli. Ja to wszystko rozumiem. I naprawdę ja rozumiem, że przydałoby się na przykład spolszczenie konsol i napisy w polskim języku z tego, czy nawet dubbing. No dobra, już napisy w polskim języku. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że na Nintendo też grają dzieci. Ja to rozumiem. Są te Marianny i inne pierdoły. I nie każdy dzieciak, na przykład tak jak mój, może znać angielski. Bo moje dziecko uczy się i angielskiego, i polskiego, bo polskiego w domu uczę. Tak więc ja to wszystko rozumiem. Ale jak dorosły facet mówi mi, że on kurwa tego nienawidzi, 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 a po czym mówi, że on idzie to kupi i zobaczymy, jak to wszystko... Może nie powiedział, że to kupi, ale powiedział, że sprawdzi, jak to wszystko będzie wyglądało. To mnie śmiech ogarnia. Wiecie, dlaczego tak jest? Ja wam zaraz wytłumaczę, dlaczego tak jest. Jeśli firma wystawia dany produkt, czyli de facto Czy de facto wystawia na rynek produkt, na który jest zapotrzebowanie. Jeśli on jest dobry, to weryfikuje to rynek. Albo ktoś to kupi i jest nadwyżka tego, wystrzał jest do góry, albo nie. Jeśli chodzi o region polski, skoro są tacy ludzie, którzy nienawidzą tego, kurwa, wy tego po prostu nie kupujcie. Skoro jest was tak wielu, no bo pokażcie firmie, która ma z was pęgę, bo słyszałem, że pęgę, czyli pieniądze, słyszałem, że polski rynek jest dość takim dużym rynkiem zbytu, jeśli chodzi o Nintendo. To pokażcie im, że kurwa nie. A nie, że będziecie płakać po internetach, a później będziecie robić tak czy siak to samo, co robią wszyscy. Po prostu będziecie brać te konsole i będzie... Ja nie płaczę. Uważam, że... <clears throat> No dobra, no nie ma. Trzeba to przyjąć do wiadomości. W niektórych rzeczach jest, w niektórych rzeczach kurwa nie ma. Ja nie rozumiem też... Wiecie, no mówię, jeśli chodzi o dzieci, ja rozumiem cały fakt, natomiast nie rozumiem ludzi dorosłych, którzy są, nie wiem, w moim wieku, troszkę młodsi. No co wy kurwa angielskiego nie znacie? Ja tak poważnie pytam. Ja rozumiem, że na PlayStation jest polski. Normalnie <clears throat> ten, jak mu tam, polskie napisy są, jeśli chodzi o menu i inne pierdoły, na Xboxie też, napisy na PC-tach, które było w ogóle dawno, jak nie ma, to ludzie robią, bo się spolszcza wszystko. Ale moi drodzy, jeśli wam coś nie pasuje, to nie róbcie z siebie idiotów ani ofiar, tylko po prostu tego nie kupujcie. I tyle. I może wtedy, jak pokażecie, że środkowy palec pokażecie danej firmie, która tak naprawdę myśli, że jest mądra, a polegnie i zobaczy, że się słupki nie zgadzają, to się może ogarnie. Bo pamiętajcie, że firma, <clears throat> oni was nie lubią. To jest tak samo jak w pracy. Wasz szef was nie lubi. Nie. On ma z was zysk. Tak samo jak firmy. Oni mają, słuchajcie, z was zysk. Jeśli słupki się zgadzają, to jest wszystko gitara. Nie ma nic gorszego w tych czasach, jak trzepnięcie kogoś po kieszeni. Dasz komuś w pysk, to kurwa pizda zejdzie z twarzy, zęba se wstawi, jakoś wygląda, nie? Są, nie wiem, słuchajcie, jaką naprawdę gębę sfasonujecie, to jest chirurgia plastyczna i tak dalej, nie? Natomiast szarpnięcie po kieszeni, zwłaszcza dużej korporacji, taką jak jest Nintendo lub coś innego, to boli najbardziej. Bo nikt, uwierzcie mi, nikt z nich nie chce tracić pieniędzy. Jak traci pieniądze, to się dopiero ogarnia. Ty, może coś faktycznie złego zrobiłem, to może ja coś zmienię. Może to, o czym jest tak głośno, o czym tak ludzie marudzą, może faktycznie jest to rzecz, która po prostu przyczyniła się do tego, że ja kurwa tracę pieniądze, więc może im to dam. Ja nie mówię, że tego <clears throat> spolszczenia akurat nie będzie. Bo tam gdzieś ludzie mówią, że to w Niemczech gdzieś powstała, a tam jakaś filia do spolszczenia i tak dalej, do tłumaczy szukają. Mówił o tym Rysław, mówili o tym jeszcze inni ludzie. Słuchajcie, Może będzie, może nie będzie. Ceny gier? No są kurwa jakie są, to po prostu ich nie kupujcie. To może spadną. Może się ogarną, że tak nie warto, bo w Polsce nie schodzi. A skoro tak bardzo nienawidzicie Nintendo, <clears throat> no to dobra, no spoko, to wam wyjedzie, nie? Z kraju. Czytałem gdzieś, że... Czytałem, nawet słyszałem od Enrique wczoraj, że jak sprawdził, to w jakimś tam sklepie już można robić preorder i konsola kosztuje 2600. 2600 to jest kurwa kpina. To jest kpina, bo w kraju, gdzie ja mieszkam, Nintendo będzie kosztowało coś na wasze pieniądze 1700 zł. To wasze sklepy to zawyżają. U was w kraju, czy u nas w kraju, w Polsce, przepraszam, bo tak się wyrażam, po prostu mieszkam gdzie indziej. Naprawdę już bardzo długi czas. To w Polsce, u nas w kraju, sklepy i te inne pierdoły zawyżają ceny. I to jest najgorsze, bo jebią was w dupę. Tak wam powiem. I przepraszam za wyrażenie, ale ja to chcę powiedzieć po prostu dosadnie, żeby każdy to zrozumiał. Jesteście rąbani. Jesteście rąbani przez sklepy. To może warto też zastanowić się nad tym, <clears throat> że może w Polsce tego po prostu nie kupujcie i tyle, jak już chcecie kupić. Ściągnijcie sobie to skądś. Ja rozumiem, że jest gwarancja, ale ta gwarancja jest taka, że jest stempel i to i tak gdzieś wysyłane. Nie wiem, ludzie, ogarnijcie się trochę, bo ja tu nie mówię do ludzi jakichś płaszków i innych pierdół, ja mówię to do ludzi, którzy mówią, że nie, bo to jest straszny syf, to nie może tak być, żeby gry kosztowały 370. Poczekajcie chwilę. Moment. Taki sam kwik był z grami do PS5. Że gry będą kosztowały dużo więcej. Teraz to jest na porządku dziennym, nikt z tego wielkiego halu nie robi. Dlatego uważam, że to... Może inaczej. Ja rozumiem, że gry Mariany i inne pierdoły, to, no to jednak 370 czy tamtego złotych, no to nie powinno to kosztować, bo to jest kpina. Nie ma tam żadnego voice actingu, inne pierdoły, to i tak wszystko leci moi drodzy, w napisach. Natomiast jeśli gry zostaną wydawane takie coś jak ten niby sequel tego Bloodborne'a na takim etapie, to powiem Wam szczerze, że może i warto jest kupić za tyle. Może jest warto więcej. Jeszcze inna sprawa jest taka, co mi się bardzo, ale to bardzo w nowym Nintendo Switch, słuchajcie, nie podoba, że ponoć karty, nie wiem czy wszystkie, ale ponoć karty mają mieć tylko installer. Wiecie, taki booster, a resztę się dociąga z internetu, czy tam większą część. To jest bardzo słabe. Niektórzy próbują tego bronić, tego nie będę bronił. Ja to ganię. Ja to kurwa ganię. I powiem szczerze, że będę się bardzo blisko tej całej, słuchajcie, sytuacji przyglądał z tego względu, że ja nie zamierzam płacić. I nie będę. Bo ci, co mnie znają, wiedzą, że jak powiem, tak zrobię. Powiedziałem, że nie będę kupował PlayStation 5 Pro i mam w nie kompletnie wbite jaja. Kompletnie.
Powiedziałem, że nie kupię Alana Wake'a, bo mnie chcieli wydymać, bo najpierw wyrzucili, słuchajcie, wersję cyfrową, powiedzieli, że fizycznie nie będzie, zobaczyli, że słupki nie idą, że słupki, słuchajcie, idą źle, to wcisnęli cyfrową. Powiedziałem, że nie kupię, choćby ta gra, nie wiem, złotem srała. Nie kupię, niech się dymają. I tak zrobiłem. Powiedziałem jeszcze inne rzeczy, które powiedziałem, że nie zrobię tego i tego nie zrobiłem. Wiecie dlaczego? Bo jeśli ja coś mówię, to ja to robię. Problem jest taki z ludźmi, że wszyscy krzyczą, a i tak później robią swoje, więc nie dziwcie się później, że jest jak jest. Jest takie fajne powiedzenie. <clears throat> Nie mam nic do frajerów. Kogoś trzeba wykorzystywać. Tak więc, moi drodzy, do wszystkich tych płaczków, którzy płaczą, a i tak polecą i kupią, to jest wasza wina. Wasza wina. Jeśli Nintendo zobaczyłoby, że ten rynek polskiego, że ten rynek polski, czyli ten kawałek tortu jest taki dość sporawy i oni tam tracą pieniądze, bo ludzie kupują, bo ich dymają, bo nie ma ani spolszczenia gier, ani tego, to oni by się za to wzięli. Tylko po co, jak to i tak schodzi? Po co? Chyba tyle, co chciałem powiedzieć, moi drodzy. Także <clears throat> cóż mogę więcej? No. Nie dajmy się zwariować. Uważam, że jeśli będą gry wychodziły właśnie pokroju tego Bloodborne'a, takie naprawdę z pompą, to powinno być dobrze. Druga część jest taka, że nie wiem, czy kupię Nintendo Switch. Tak myślałem, że kupię, ale nie wiem. I to nie dlatego, że gry są drogie, czy też, nie wiem, konsola jest droga. Ja nie mam z tym problemu. Wiecie, z czym mam problem? Właśnie z tymi kartami, że to ma być niby tylko installer. Przyjrzę się temu bliżej. Nie wiem, na ile to jest prawda, gdzie tam słyszałem, bo to ludzie wiecie, jak to jest. Natomiast jest, słuchajcie, o tym głośno. Czyli taki fakt istnieje. Jest taki, słuchajcie, zamysł. Moi drodzy, to chyba tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać, co w ogóle o tym myślicie, jak do tego w ogóle podchodzicie, no bo to jest taki płaczenie o tym Nintendo, to jest w ogóle śmiech na sali. Ja rozumiem, że może firmy nie lubić, ale firma nie... Zrozumcie jedno. I to jest na podstawie waszego szefa, czy firmy, w której pracujecie, czy danej korporacji, która daje wam usługę i inne rzeczy, czyli de facto gry wideo, filmy i tak dalej. Oni was nie lubią. Oni traktują was jako malutkie, kurde, robaczka, malutkie robaczka, których jak się chmara zbierze, to coś z was, kurwa, mają. Rozumiecie? Coś z was po prostu mają. I tyle. I ważne jest to, żeby po prostu mówić, że że nie. Takie praktyki są po prostu niepożądane, moi drodzy. Dobra, to tyle. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Do następnego, ludziska. Trzymajcie się.